Końcówka października, początek listopada. W kinie Centrum w Przemyślu zapowiada się dokumentalnie i muzycznie. W dniach od 30 października do 5 listopada wyświetlimy dwa dokumenty muzyczne. Są to filmy ze znaczkiem Kino Jazz. No, na pewno jeden z tych filmów będzie bardziej jazzowy od drugiego. Mam na myśli tytuł Nowy Orlean, miasto muzyki. No, choć tu nie zabraknie innych dźwięków, bo o muzyce i o Nowym Orleanie, nazywanym światową stolicą muzyki, opowiadają m.in. Robert Plant, Sting, Keith Richards i Bonnie Raitt. Narratorem opowieści jest kompozytor jazzowy Terence Blanchard. Nowy Orlean, miasto muzyki to film o dziedzictwie kulturowym tego miasta. Jest to historia przeplatana archiwalnymi i odrestaurowanymi występami Fatsa Domino, Louisa Armstronga i The Preservation Hall Jazz Band. A drugi dokument muzyczny, który pojawi się na naszym ekranie w dniach od 30 października do 5 listopada, to Ronnie Wood, Ktoś na górze mnie lubi. Ronnie Wood to człowiek, który od 44 lat jest gitarzystą zespołu The Rolling Stones, choć znajdą się i tacy, którzy nadal nazywają go tym nowym w zespole. Ronnie Wood to nie tylko muzyk, to artysta, którego pasją jest również malarstwo. Oprócz niego w filmie pojawiają się koledzy z zespołu, m.in. Mick Jagger i Keith Richards. Jest również Rod Stewart, z którym Ronnie grał w zespole The Faces. Końcówka października, początek listopada, dwa tytuły. Nowy Orlean, miasto muzyki i Ronnie Wood, Ktoś na górze mnie lubi. Zapraszamy do Kina Centrum w Przemyślu.